Ci się Pysio zrobił czerwony. Pokaż mi się, chodź na to. Już tak. Teraz muzyka jeszcze poprawimy. Chodź tutaj. Mamy grzebienia. Ale... A ty teraz coś będziemy ten y, mówionego nagrywać, czy tylko... Aha, ten mnie z boku łapiesz.
Cześć, witajcie.
Cześć.
Znajdujemy się na naszym łowisku Maślanka. Mamy połowę sierpnia, piękny, słoneczny poranek. Dlatego też postanowiliśmy wykorzystać ten czas na wspólne jakby spotkanie się z Arturem, połowienie trochę ryb w miłym towarzystwie. Generalnie chodzi o to, żeby połowić i miło spędzić czas nad wodą.
A będziemy się różnić, że Mariusz dzisiaj chce się zmierzyć ze mną na swojej tyczce. I miało być to fajne takie łowienie kameralne, ale ja myślę, że między nami musi być ta nuta rywalizacji, żeby był <laughs> smaczek. I dlatego, Mariuszku, przygotowałem czekoladkę dzisiaj e, na to, żebyśmy się mieli o co bić.
O!
No, jest powa- poważna rozgrywka, nie, nie bądź bezczelny, dorzucisz kawę.
To już mam sobie wziąć? Czy walczymy? <laughs> Załatwione, stoi.
Idziemy się bawić, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
<laughs> Zapraszamy do oglądania.
Hej.
Jesteśmy już po pierwszym zarzuceniu. Kilka wstępnych tam strzałów zanęconych. Fajnie, żeśmy sobie usiedli. Mariusz obserwuje mnie, ja Mariusza. Taka niby towarzyska mm, rozgrywka, ale jednak to zawsze jakaś tam nuta rywalizacji jest. Różnimy się tym, że, że, że Mariusz z tą tyczką i tak myślę, że mm, jeżeli będą małe ryby, takie do dwóch, dwa i pół kilo, to Mariusz może być szybszy z tego tytułu, że jednak tyczka będzie e, dużo precyzyjniejsza. Natomiast po mojej stronie jako e, metody mam większy wachlarz tego łowienia. Patrząc na to kameralne łowisko, od razu zaplanowałem sobie łowienie pod, pod faszynami, tak pod burtą. Liczę na to, że, że tam mogą się one, one skusić. Fala fajnie nabija też akurat do tego narożnika, który sobie zaplanowałem. To jest jakby mój jeden azymut, drugi około piętnastego szesnastego metra z środka wody. Generalnie azymutem jest Mariusz. O, Mariusz zapiął. Ja też mam coś niedużego. Mariusz zapiął fajną rybę. Liczę na to, że jeśli wejdą te ryby, te ryby trochę większe, takie pięć sześć kilo, to tu upatruję swoją szansę, gdyż jednak na tyczce jest duże ograniczenie zasięgu gumy, natomiast ja mogę to fajnie puścić z kołowrotka. Na dzień dobry jest linek. Słodki, piękny maluszek, prześliczna rybka. Bardzo, bardzo wdzięczna, śliska. Ależ nie chcę się pokazać, aby nam się ładnie zaprezentował, bo to jest jedna z piękniejszych rybek, jakie są w naszych wodach. Więc mamy pierwszego malucha. Patrzę, Mariusz ładnie się tam wozi z dużą rybą. Idę po te duże. Myślę, że tu będę upatrywał swojej szansy.
Słuchajcie, no już widzę po piętnastu minutach dosłownie, że na tą chwilę przewaga tyczki nad metodą jest znaczna, bo praktycznie od pierwszego wstawienia mam ryby. Złowiłem w ciągu piętnastu minut trzy karpie, jednego karasia, jedną rybę z piołem dużą. Także no na ten, na ten moment, obserwując Artura po drugiej stronie brzegu, widzę, że tyczka jest bardziej skuteczna, jest precyzyjniejsza. Nęcę w miejscu, gdzie łowię, bo kubeczkiem staram się donęcać, nie procą, żeby nie rozstrzeliwać tej kukurydzy, bo przeważnie na kukurydzę łowię. Także kubeczkiem podaję systematycznie po yy, może po pięćdziesiąt miligramów kukurydzy, ale w punkcie i te ryby jednak yy, fajniej reagują, znaczy reagują tak samo, tylko będą skupione przy tyczce. Trzeba wziąć pod uwagę też grunt nie jest głęboko, bo myślę, że około metra, także ta kukurydza w momencie, kiedy spada do wody, ona nie rozjeżdża się gdzieś za bardzo na dużym polu nęcania, także na teraz mm, tyczka, tyczka góruje. Zobaczymy, jak będzie za chwilę. No Artur ma tą przewagę, że on może rzucać w każde miejsce w swoim obrębie. Ja tego nie zrobię tyczką, ale za to mogę odławiać i holować e, szybciej i precyzyjniej. Także walczymy dalej, zobaczymy, jak to będzie. Na pewno jestem podjarany, powiem Wam, bo ja w, naprawdę w tym roku pierwszy raz tyczkę mam tak, yy, gdzie, gdzie mogę się pobawić rybami. Byłem kilka dni temu spróbować na, na, na drugim stawie, ale to nie było to. Dzisiaj czuję, że, że to wszystko fajnie już tak wychodzi, że, że zaczynam te ruchy jakby sobie odświeżać i zarąbista zabawa. Zachęcam do tyczki, bo to naprawdę jest prosta metoda, a bardzo skuteczna.
Łowimy już ponad dobrą godzinę. Myślę, że już mogę coś powiedzieć. Udało już mi się odłowić kilka ryb. Tak naprawdę mm, mam fajny przekrój całego łowiska, bo y, mam linki, mam karasie, mam branie. Udało mi się złowić też kilka karpi, amury, jesiotry. Wszystko, co tutaj pływa, fantastyczne. Fantastyczna woda, piękna woda, mocne, zdrowe ryby. To jest, to jest pierdu, pierdu i po rybie. Niestety ryba spadła, bywa i tak. Są niesamowicie mocne ryby. Moi drodzy, może tak pokrótce, co używam. Dzisiaj używam i najlepiej mi się sprawdza na całym przekroju tych ryb. I to mnie bardzo zadziwia, a zarazem fantastyczne. Jedną praktycznie, jednym waftersem, tym salmonem duo, jestem w stanie objechać całe łowienie. Próbowałem różne, trafia się ryba, ale najskuteczniejszy dzisiaj jest, jest ten groszek. Od karasia po amura, jesiotra, także wszystko, wszystko fajnie im to pasuje. Dość duży kąsek, a nawet karasie, że tak powiem, pobierają. Prosto pelet, e, pelet Solbaitsa z domieszką e, lekkiego innego, tylko i wyłącznie po to, żeby, żeby stworzyć właśnie jakiś, mm, jakiś kontrast, żeby to nie było takim monolitem. Do tego, do tego odrobina zanęty zarzucę i już do Was wracam.
W tej chwili rzuciłem na ten piętnasty, szesnasty metr, tak na króciutko. Odstrzeliwuję kilkoma, kilkoma kukuryczkami, trochę peletu. Brania są przepotężne, mocne. I też mam e, skretting zabarwiony lekko e, tuną. Nie do końca, żeby był cały czerwony, tylko taki właśnie mręgaty, żeby nie tworzyć, jak to mówię, zawsze tej plamy. Jak przed chwilą widzieliście, e, udało się wyjąć fajnego jesiotra i mam nadzieję, że zwróciliście uwagę na tą matę, którą mam fajną pod nogami. Jest to mm, mata Sidroma, naprawdę fantastyczna sprawa. Ktoś pomyślał o tym, żeby zadbać o te ryby. Nie musimy wstawać do kołyski, na matę. Cały, całe wypięcie ryby odbywa się na koszu, jednak nie obija nam się ta, ta ryba o, o twardy nasz podest. Jest mięciutka, fajna sprawa. Naprawdę to jest fajne udogodnienie i dbałość o nasze ryby, a one nas cieszą i powinniśmy o nie zadbać.
Zaobserwowałem taką zależność, że kiedy nęcę kukurydzą i łowię na tą kukurydzę, to mam dużo brań. Dużo brań, tylko dużo brań jest spudłowanych, co za tym idzie, zrywa mi się po prostu kukurydza z haczyka, bo łowiłem, nawlekałem kukurydzę na haczyk. I wpadłem na taki pomysł, żeby zakładać waftersy. Zmieniłem przypon, założyłem przypon co prawda do metody, on jest dość krótki, ale z bagnecikiem i zakładam yy, żółto-pomarańczowe waftersy od Przemka Solskiego. A to akurat nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, jakiej produkcji. Ważne, żeby były żółto-czerwone. One idealnie przypominają zabarwioną kukurydzę i przez to są atrakcyjne dla ryb. Co ważne, właściwie najważniejsze, nie spadają mi za każdym zacięciem, bo no na tyczce tych zacięć można zrobić kilka, kilkanaście w ciągu dosłownie yy, minuty, dwóch minut, kiedy takie brania są obcierane, jakieś obcierki, fałszywe brania albo takie delikatne, to przy każdym zacięciu kukurydza spada, a te waftersy naprawdę super robotę robią one, nie dość, że wyglądają praktycznie jak ta kukurydza zabarwiona, to jeszcze nam nie spadają z haczyka, przez co nie musimy za każdym razem tyczką odjeżdżać. Bardzo, bardzo myślę, fajna uwaga. Ja kiedy łowiłem tyczką wcześniej, no nie używaliśmy waftersów, używaliśmy mokry pelet, ekspandera, różnego rodzaju ziarna typu kukurydza właśnie, ale nie używaliśmy, przynajmniej ja nie używałem waftersów. A tutaj się okazuje, że nie tylko do metody się to świetnie spisuje, również na tyczkę fajnie to gra.
Dzisiejsze łowienie odbywało się na trzynastym metrze. Łowiłem też taką tyczką o tej długości. No niestety grunt tutaj jest bardzo nieznaczny, bo niespełna osiemdziesiąt centymetrów, więc to nie jest jakaś powalająca głębokość, ale te ryby były w łowisku, są cały czas. Wygruntowałem sobie no, tradycyjnym gruntomierzem. Tak się nauczyłem wcześniej, żeby gruntować na styk, czyli w momencie, kiedy gruntomierz dobija dna, wystaje nam sam koniec antenki, także każde jedno trącenie, każde jedno, jedna próba podjęta przez rybę zassania przynęty jest sygnalizowana przytopieniem i to jest takie, ja to, my to nazywamy łowieniem w tempo, czyli trzeba od razu w tempo zaciąć rybę, wtedy ona pewnie się na haczyku, nie zasysa zbyt głęboko przynęty, bo to jest bardzo ważne, żeby ona nie połknęła tej przynęty, bo w gardle ma taką cienką skórę i przy większym, większym naporze, kiedy ona ucieka, po prostu się ta skórka przecina i wypina się ta ryba. Natomiast kiedy ona się zapnie w wargę twardo, to wtedy jest ten hol zdecydowanie pewniejszy i mamy większe szanse na wyholowanie yy, zaciętej ryby. Także yy, łowienie ze styku, jedno ziarno na początku kukurydzy, ale o tym już mówiłem, te ziarna szybko spadały, więc zmieniłem to na waftersa, yy, konkretnie na duo, który bardzo fajnie imituje kukurydzę, tą zabarwioną, świetnie się sprawdzał. Cały czas teraz już od jakiejś godziny łowię na to, wyciągnąłem kilka rybek i myślę, że myślę, że będę tego używał na pewno, tego zestawu, bo tego zestawienia częściej, bo uważam, że świetnie, świetnie robi tę robotę. Zakończyliśmy wędkowanie, łowiliśmy może jakieś trzy i pół godziny mniej więcej.
No, tam
Nałowiliśmy się, pogoda nas już zaczyna tutaj mocno słoneczko doskwierać i postanowiliśmy, że pojedziemy do domu, ale niemniej jednak powiem tak, połowiliśmy ryb, fajnych ryb, ja połowiłem karpi, o których już mówiłem w trakcie filmu.
Zdecydowanie kukurydza i sweet tuna mi odpaliła i to na pewno, na pewno spróbuję jeszcze raz powtórzyć. No i co? Artur troszeczkę inaczej.
Ja? A ja właśnie słyszę teraz, że ty tunę, bo ja też ją pokazywałem, tylko ja skrytinga sobie zalałem do wstępnego nęcenia. I tak naprawdę ja odłowiłem wszystkie ryby świata, ale mnie też tuna odpaliła, bo ja dodałem później tuny do dwójki, do peletu dwumilimetrowego i wtedy mi weszły karpie.
Ja dałem od razu.
A, a widzisz, to tu żeśmy się już mocno różnili, bo ja łowiłem, złowiłem karasie, złowiłem trzy liny, złowiłem cztery jesiotry, dwa amury i dopiero później karpie, jak, odpali, jak dopaliłem właśnie tuną, także tuna zrobiła robotę. No i
No, no ja, ja nie wiem, ja nie mam porównania, ale skoro ty mówisz, że...
tak, no to właśnie tak, to tutaj żeśmy się zeszli teraz w tej tunie.
No, no i ja miałem kukurydzę, grube ziarno, tak? A ty miałeś dwójkę, no to też może gdzieś ten karaś, ale tuna jednak, ja uważam, że się sprawdziła.
Tak.
Fajne łowienie, fajne, fajnie, fajnie w ogóle ja to...
Udało nam się dzisiaj fajnie połowić, fajnie żeśmy się pobawili i, i, i różniliśmy się mocno rybami, choć tuna je połączyła.
Ja się cieszę, że, że tyczkę odświeżyłem.
Myślę, że taki wniosek by, by pozostał na to.
Myślę, że tak. No tak, ja teraz, teraz tak na to, na to wszystko patrzę, no to rzeczywiście, bo ty miałeś, mówisz, karasie na początku.
Tak, karasie, linki, potem jesiotry i ciężko nie mogłem trafić w te karpie. I jak dopaliłem właśnie dwójkę tuną, bo cały czas najlepiej jednak na tym duo mi to pasowało. I jak dopaliłem, to jednak wtedy za, zacząłem odławiać te karpie, tak?
Ja też na dół łowiłem. Też na dół łowiłem i powiem Ci, bo to było, jak, po, jak pokazywałem do kamery, to ta kukurydza jak zafarbowała, to jak wrzuciłem duo w środek, to ona po prostu ginęła.
A barwiłeś kukurydzę?
No tuną, ona, ona się zrobiła czerwona, zobacz jakie mam palce.
No to super to wyszło.
Ona się zrobiła czerwona i ten, ten duo się zrobił taki jak kukurydza, bo ona nie była do końca nasiąknięta tym czerwonym, tylko tak do połowy.
To poszliśmy w jedną melodię myśleniową, bo, bo ja popaprałem właśnie, żeby nie był cały czerwony yy, mój pelet, tylko żeby był właśnie taki mręgowaty, popaprany, więc też to właśnie
Super. A kukurydza ma to do siebie, że ona od tego momentu odcięcia, ona zasysa, ale do pewnego momentu i ta główka jej jest żółta, a dół czerwony.
i była bardzo ładna. A.
I się zrobiła taka krasa, tak samo jak jest ten duo. No odpaliło to, wiesz, ja mówiłem na kukurydzę, ja jeszcze skończę.
Dobra.
Mówiłem na kukurydzę, ale mi ona spadała. I w końcu się wkurzyłem, założyłem na, yy, na duo, na, na bagnecik, zmieniłem przypon i na to zacząłem łowić ryby, no bo wiesz, to...
Aha. Duo. Dobra, to słuchajcie, jednak e, Solski dzisiaj zrobiliśmy bez umawiania się, bo jednak miała być ta <laughs> adrenalinka, a żeśmy się trafili po jednej melodii zapachowej, po jednej nucie smakowej, e, z inną prezentacją i połowiliśmy obydwoje ryb, trochę różnych, bo z różnego podania, z różnej techniki.
No, ale autentycznie, autentycznie.
E, Sami to ocencie, mam nadzieję, że Wam się to w jakiś sposób podobało. Mogliśmy być pomocni Wam w tym dalszym wędkowaniu. Jeśli Wam się podobało, proszę o jakąkolwiek łapkę, fajny komentarz. Dziękujemy Wam bardzo, albo nie fajny.
Albo nie fajny. Jak się komuś nie podobało, to...
Poprawimy się.
<laughs>
<laughs> Dziękujemy Wam bardzo, do usłyszenia, do następnego filmu.
Pozdrawiamy, do zobaczenia.
Hej, trzymajcie się ciepło.